Cześć kochani.
Siemaneczko kochani, witamy, witamy serdecznie, witamy dzisiaj ponownie na kanale Prosto z Grudziądza.
Weekend się rozpoczyna, my idziemy też y, aktywnie działać i chcieliśmy...
Trochę poweekendować sobie i jesteśmy dzisiaj w nietypowym miejscu, na pewno widzicie, gdzie jesteśmy.
Dokładnie. Mhm.
A z tego względu, że zostaliśmy poproszeni już nieraz w komentarzach nas pytaliście, prosiliście, żebyśmy nagrali Wam dworzec, bo dużo mamy y, subskrybentów, przyjaciół,
Mhm. Z zapytaniem, jak wygląda.
fanów kolejnictwa, którzy by chcieli zobaczyć nasz dworzec.
Mhm. No taki skromny, taki po prostu.
No zobaczycie <laughs> sami i ocenicie. To nie nasza wina, jak to wszystko wygląda, no ale pokażemy Wam.
<laughs> Ważne, że jest i działa, pociągi przyjeżdżają na czas, odjeżdżają, także jest ok.
Teraz jeszcze krótki apelik, zanim ruszymy, bo wybieramy się pociągiem tutaj z naszego osiedla do Grudziądza.
Mhm.
Także jeszcze przed tym krótki apelik o pomoc dla Filipa z kanału W Garażu. Wpadajcie na jego kanał,
Dajcie subiki.
dawajcie subiki, pomagajcie. Konto jest tam u niego, wszystko może podłączymy dzisiaj w opisie, wszystko co będzie, to wszystko podamy Wam i
Mhm. No, działajmy w słusznym celu, jeżeli możemy chociaż troszkę pomóc, to, to zróbmy to.
tak. Młody chłopak potrzebuje na operację, dużo tam nie zostało, dużo ludzi już oczywiście wpłaciło, my też dołożyliśmy swoją cegiełkę, skromną, bo skromną, ale zawsze jest coś.
Naprawdę.
Jeszcze myślimy nad czymś w przyszłym tygodniu, będzie kolejny odcinek, mam nadzieję, coś się kroi.
Coś się kroi, coś się kroi, ale wiecie, no tak fajnie po prostu serducha, no przynajmniej ja tak mam, Marcin ma, że niewiele, naprawdę niewiele, ale jest szczęście, że można komuś po prostu coś dać, pomóc.
Pomóc, pomóc.
To jest fajne.
Pomagajmy sobie, wpadajcie, wpadajcie na kanał W Garażu do Filipa.
Mhm.
Zapraszamy chętnie, a my za chwilę Was obracamy, pokażemy Wam, gdzie jesteśmy i, i będzie, <laughs> będziemy na pociąg.
Dokładnie. I pędzimy na pociąg, <laughs> bo się spóźnimy.
Do, do zobaczenia za moment.
Miłego weekendu ogólnie.
Miłego weekendu. A więc jesteśmy tutaj, jesteśmy na tym naszej takiej kładce, mościku, moście, nie wiem jak to nazwać. Sami widzicie, nad torami. Nasze pendolino przyjedzie z Torunia, stamtąd, a będziemy się poruszali do Grudziądza i pojedziemy stamtąd. Także za chwilę się spotykamy na dole. Poczekamy na pociąg, jak pociąg będzie wjeżdżał.
Ale <laughs> byśmy nie musieli na niego biec, także zapraszam na dół, <laughs> idziemy na peron.
<laughs> Bo tro, troszkę się spóźniliśmy.
Do usłyszenia i zobaczyska.
Sami wiecie, te przygotowania rano jest i przygotowania wyjście Już na dwór to...
Ale już, już, już musimy schodzić, tak?
Dobrze, to idziemy na dół. To zobacz, za chwilę.
Zaraz się pojawi.
Jesteśmy ponownie. Jesteśmy teraz na naszym dworcu. My nie, to, to nie jest dworzec główny, my mieszkamy na obrzeżach Grudziądza. Jest to...
Peron.
Mieszkamy na osiedlu Grudziądz. Nasze osiedle się nazywa tak, Grudziądz Mniszek. Tak się prezentuje nasz dworzec. Może nie jest dworzec, no bo u nas nie jeżdżą takie składy, tak jak u was, wy pokazujecie i wielkie, potężne. Sami wiecie, jak kolej się w naszym kraju zmieniła. Tutaj kiedyś był nasz dworzec, jeszcze za dawnych czasów. Teraz nie wiem, coś remontują, coś grzebią. Nasze Pendolino przyjedzie stamtąd i zabierzemy was do Grudziądza
Też pokażemy.
i wam pokażemy. A niedługo już się wybieramy
Poznań pokażemy.
w Poznań. Już niedługo będziemy w Poznaniu i
Jeszcze trochę i tam się będzie <laughs> działo. Tam się idzie zgubić naprawdę.
o, już nas zapowiada.
Pociąg osobowy ze stacji Chełmża do stacji Grudziądz wjedzie na tor pierwszy. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dobrze, będziemy słuchali pana.
Dobra.
Dobrze.
Ready to go.
Za chwilę się połączymy z wami, jak nasze Pendolino będzie podjeżdżało. To jednak nie jest z Torunia, jest z Chełmży. Za chwilę się... A więc już nadjeżdża. Za chwilę z Joanną będzie, będziemy wsiadali i zabierzemy was na wycieczkę do Grudziądza. Pokażemy wam dworzec
I potem dalej śmigamy. Dzisiaj, dzisiaj nie na rowerach, jak widzicie, nie.
w Miacho. Dzisiaj nie na rowerach.
Ten weekend rowerowy po zeszłotygodniowym hardkorowym wypadzie jest, można powiedzieć, na lajcie. No.
Po prostu nie damy rady, mamy mało czasu i po prostu nie damy rady.
Dobra, siadamy.
Ok, my się pakujemy. Wsiadamy.
Idziemy po bilet.
Już tutaj jesteśmy już w pociągu. Za chwilę się rozłączymy, połączymy się. Otwieraj drzwi, wchodź. Zajmujemy miejsce
No to chodź tak.
i lecimy. Ok, to my na razie się rozłączamy. Za chwilę połączymy się ponownie. Do zobaczenia. Joanna poleciała po bileciki. A my ruszamy. Za chwilę się spotkamy w Grudziądzu na dworcu głównym. Jak to jest?
Okej. Jesteśmy. Jesteśmy w Grudziądzu. Sami tego chcieliście, chcieliście zobaczyć nasz dworzec. Poczekamy, niech trochę ludzi się ustąpi, odejdzie. Za chwilę pójdziemy wam pokazać nasz dworzec. Dojechaliśmy. Okej, ruszamy na dworzec, pokażemy wam. Idziemy. Budynek może nasz, naszego dworca nie jest zbyt okazały. Wybudowany naprawdę w latach, sami wiecie jakich. Mało ciekawy budynek. Nikt o niego nie dba, miał być wyremontowany. Pokażemy może jeszcze tutaj jakie pociągi. U nas niestety tylko takie składy się poruszają. U nas nie ma linii elektrycznych. Same takie małe składziki. Sami widzicie, co jest. A to jest nasz dworzec główny, budynek dworca głównego. No tak jak mówiłem, zbytnio się nie jest okazały, no ale idziemy. Pokażemy wam jeszcze w środku.
Ja już jestem pierwszy raz w tym miejscu.
Pokażemy wam w środku i na zewnątrz i zakończyli, zakończymy to. Chcieliście zobaczyć, pokażemy wam. Idziemy tunelem.
Przy okazji też się załapałam na wycieczkę. Jeszcze tutaj nie byłam.
Krót, krótka, bo krótka, bo trwało parę minut. No ale idziemy.
Ale już jakiś punkt w Grudziądzu kolejny jest odhaczony.
Opanowany. Lecimy. I życzymy wam oczywiście miłego weekendu. Bawcie się, piszcie, co robicie. Przypominamy o Filipie z kanału W Garażu.
Dokładnie.
Pozdrawiamy naszego przyjaciela Dario z kanału Dario, na którego kanału oczywiście też zapraszamy i pomóżmy Darkowi zdobyć dziesięć tysięcy subskrypcji. Wpadajcie do niego na kanał Daria.
Na pewno mu się pomogą. Słuszny cel.
Naprawdę słuszny. Pomóżmy Darkowi i Filipowi. Przypominamy z kanału Dario i W Garażu.
No w końcu jesteśmy taką jedną wielką YouTube'ową rodziną i jeżeli trzeba, to nie tylko w tych fajnych czasach, jeżeli jest ciężko, też pomagajmy, bo tym bardziej jest to doceniane.
Jesteśmy wielką rodziną. Wspierajmy się, pomagajmy sobie. No i tak to nam się prezentuje nasz dworzec.
No za jakiś czas pokażemy dworzec w Poznaniu.
<laughs> Niedługo pokażemy dworzec w Poznaniu. No ten nie jest zbytnio okazały. Z jednych z najładniejszych, co widziałem w Polsce dworców, to naprawdę dworzec w Sopocie to jest naprawdę super dworzec.
A jak oceniasz dworzec w Poznaniu?
No w Poznaniu to też był tylko moment, żeśmy przechodzili, też jest piękny, ale za długo <laughs> tam nie byliśmy.
<laughs> Że się pogubiliśmy.
No ale coś żeśmy zwiedzili. Dobrze, przejdziemy na drugą stronę, pokażemy Wam,
Z drugiej stronie ulicy, jak się z zewnątrz dworzec prezentuje.
jak to nam się prezentuje. Sami tego chcieliście, macie, oceniajcie.
Ja też skorzystałam, więc nie narzekam.
Asia też skorzystała, ja też, chociaż przyjechaliśmy się pociągiem, bardzo lubimy jeździć pociągami.
No i tak właśnie.
Samochód. I tak to nam się prezentuje tutaj z tej strony. Tak to ten obiekt nasz wygląda.
Kwiatki są ładne jakie.
Jedynie to kwiatki są ładne z tego wszystkiego.
Z tyłu, z tyłu są kwiatki.
No, no obojętnie gdzie są te kwiatki, ale kwiatki najładniej się prezentują.
Pokaż, jakie ładne. No ale musisz się odwrócić.
No. Pokażemy, o, pokażemy Wam kwiatki.
Trawka jakieś.
Jest kolorowo.
No to jest ta ładniejsza strona.
I to jest ta piękniejsza strona dworca naszego.
<laughs>
Dobrze, kochani.
O, i takim miłym akcencikiem, wrażeniem <laughs> na dzisiaj, na fajny, kolorowy dzień.
Na kolorowo żegnamy się z Wami. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał.
Wypoczywajcie, korzystajcie, dopiero weekend się zaczyna i
Piszcie, co robicie, jak spędzacie weekend. My idziemy teraz na spotkanie z naszym przyjacielem, ale to w kolejnym odcinku się już dowiecie. Może już jutro. Także do zobaczenia, dziękujemy. Jeszcze raz powtarzamy, przypominamy, w garażu do Filipa wbijajcie i pomóżmy Darkowi w zdobyciu dziesięciu tysięcy subów.
trzymajcie się.
To już nie, nie, dużo mu nie brakuje. Także zapraszamy na kanał Dario, a my się jednoczmy się i pomagajmy się sobie, wspierajmy się i do usłyszenia.
Jednoczymy się i do usłyszenia.
Na razie.